Jak wspominałem, mamy sześć różnych strategii inwestycyjnych, każda z nich odnosi się do innego benchmarku, więc zobaczmy teraz, czego możemy się dowiedzieć, jeżeli chodzi o każdą z nich. Zaczynamy od tego, że zaprezentowany jest na pierwszym planie, można powiedzieć, stosunek tego, jak prezentuje, prezentuje się dany model na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat, od pierwszego, pierwszego, od początku praktycznie, od pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku, no i później widzimy, jak kształtowały się, kształtowała się krzywa, jeżeli chodzi o procentową stopę zwrotu. Skumulowana w tym przypadku to jest prawie dziewięćset procent, jeżeli chodzi o strategię akcje, lepszy niż S P pięćset, podczas gdy w tym samym czasie benchmark, czyli S P pięćset, indeks pięciuset największych spółek notowanych na giełdzie w Nowym Jorku, uzyskał jedynie, jedynie, to oczywiście jest nadal bardzo dobry wynik, ale w porównaniu do naszego benchmark, naszego modelu, który tutaj potrafił na tych danych osiągnąć niemal dziewięćset procent, no te dwieście dwadzieścia dwa przecinek dwa prezentują się jednak e, słabiej. Aktualne typy akcji. No i tutaj mamy to, tą, tą część, tę część, która um, pozwala nam wykorzystywać dany model w praktyce. Czyli wraz z miesięcznym, miesięczną odnawialnością, częstotliwość przywracania równowagi jest w tym miejscu, do tego przejdziemy oczywiście za chwilę, mamy wyselekcjonowane spółki, dwadzieścia spółek, taki jest, taki, taki jest jeden z warunków tej strategii, czyli mamy wyselekcjonowanych dwadzieścia spółek, które spełniają warunki selekcji, są, spełniają kryteria, no i zostały wyselekcjonowane na podstawie wyników działania sztucznej inteligencji przez analityków i są one w tej chwili rekomendowane i sugerowane jako te, które powinniśmy, na które powinniśmy zwrócić uwagę, jeżeli chcemy podążać właśnie tym modelem, który proponuje, który proponuje strategię akcji lepsze niż S P pięćset. Wśród nich mamy między innymi PayPal Holding, Palo Alto, czyli O N Semiconductor, Tesla, czyli różnego rodzaju spółki branżowe, czy to w, z sektora finansowego, czy z sektora technologicznego, chociażby Nvidia, która świetnie radziła sobie w ostatnich kilkunastu miesiącach. Tesli nie muszę Państwu przedstawiać.
i jeszcze kilka innych. Oczywiście jeżeli chcemy zobaczyć sobie bardziej szczegółowo, jak prezentuje się dana spółka z punktu widzenia fundamentalnego, wystarczy, że klikniemy na nią i, i przechodzimy sobie do jej szczegółów. Jeżeli chodzi o to, jak czytać poszczególne zakładki, mówi, o tym też mowa w osobnym webinarze. Jeden z, jeden z najbardziej interesujących pozycji w tym przypadku to jest wartość godziwa, sugerująca nam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o przewidywania w nas w najbliższym czasie, czy to za pomocą przede wszystkim celu analitycznego, czy modeli inwestycyjnych. Kondycja finansowa w taki skonsolidowany sposób pokazuje nam, jaka jest obecna sytuacja finansowa spółki. Poniżej mamy do czynienia z takim bardzo selektywnym i obrazowym zestawieniem najważniejszych informacji, które powinniśmy, na które powinniśmy zwrócić uwagę w przypadku konkretnych wyników danego modelu inwestycyjnego. Czyli mamy całkowity zwrot, czyli to, o czym już przed chwilą mówiliśmy, tutaj niespełna dziewięćset procent, no i wydajność ponad S P pięćset, czyli w tym przypadku jaka jest różnica pomiędzy wynikiem, który uzyskany został przez S P pięćset, a, a danym modelem. Roczna stopa zwrotu, mówimy tutaj o uśrednionej, o średnionym wyniku, czyli w przypadku tego modelu roczna, średnia roczna stopa zwrotu mogła wynieść i wyniosłaby dwadzieścia trzy przecinek cztery procent. Współczynnik Sharpe'a, czyli jeden z elementów, który mierzy potencjalne ryzyko, jest to jeden przecinek trzy. No i ogólna ocena ryzyka, dlatego że tutaj jeszcze mamy do czynienia z betą czy, czy innym, innymi współczynnikami i na podstawie tych właśnie kryteriów jest taka ogólna etykieta, którą możemy, możemy widzieć w tym miejscu, no i jest to ocena ryzyka średnia. Jeżeli, naj, naj, jeżeli najdziemy na każdą z tych wartości, na każdą z tych grafik, od razu mamy wytłumaczenie tego, w jaki sposób czytać, w jaki sposób interpretować dany, dany, dane pole.
Poniżej mamy opis, tak, czyli takie ogólne, ogólna charakterystyka tego, jaka idea przyświeca stworzeniu właśnie takiej strategii, czym jest S P pięćset, krótki opis benchmarku, no i krótki opis właśnie tego, jak, jaka idea przyświeca akurat tej strategii inwestycyjnej. Mamy podstawowe dane, takie jak data rozpoczęcia testu historycznego, czyli to, o czym mówiłem, pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego, częstotliwość przywracania równowagi. I to jest właśnie ten okres, który, na podstawie którego dane są aktualizowane i ponownie analizowane przez model sztucznej inteligencji. Koncentracja na rozmiarze i tutaj opis taki ogólny, duża kapitalizacja, ale to nam mówi też o tym, że interesują nas raczej spółki właśnie większe, jeżeli chodzi o kapitalizację, te spółki mniejsze, średnie są, nie są brane pod uwagę, jeżeli chodzi o selekcję. Obok dodatkowe kryteria, takie podstawowe, jeżeli chodzi o selekcję, czyli mówimy tutaj jaki sektor, jakie sektory są brane, nie ma tutaj limitów, jeżeli chodzi o tę strategię. Następnie motyw, czyli benchmark, nasz indeks S P pięćset, region handlowy Stany Zjednoczone, region gospodarczy rozwinięty, czyli mówimy tutaj o regionie gospodarczym, ogólnie o krajach rozwiniętych, ale tutaj zawężone jedynie do spółek ze Stanów Zjednoczonych. Średni dzienny wolumen obrotu ponad, ponad tysiąc, kapitalizacja rynkowa, czyli to, ta, ta koncentracja na rozmiarze powyżej dwudziestu pięciu miliardów dolarów, czyli no nie skupiamy się tutaj na rynkowej drobnicy, tylko na kapitalizacji rynkowej powyżej właśnie już tej znaczącej kwoty dwudziestu pięciu miliardów dolarów. No i tutaj jeszcze dodatkowe kryteria, takie jak nieskorygowana cena zamknięcia, czy maksymalny hold, maksymalny holding, czyli ile maksymalnie spółek może być brane pod uwagę, jeżeli chodzi o ostateczną selekcję. To jest maksymalna liczba, tak? Jeżeli analityk na podstawie danych stwierdzi, że powinno być tych spółek osiemnaście, siedemnaście, to też jest to możliwe, natomiast mówimy tutaj o maksymalnym holdingu dwudziestu spółek.
Statystyki wydajności i tutaj w takim już zestawieniu tabelarycznym mamy odniesienie do innych benchmarków, tak? Czyli mamy tutaj Dow Jones, Nasdaq, New York Stock Exchange Composite, S P pięćset, no i akcje lepsze niż S P pięćset, czyli nasz model. No i widzimy porównanie na podstawie stopy zwrotu. Od razu możemy sobie przeskakiwać pomiędzy tymi wskaźnikami i prezentować je w formie tabelarycznej. Mamy później beta, współczynnik Sharpe'a i współczynnik Sortino, czyli miary, miary ryzyka. No i maksymalna wypłata. Tutaj mówimy o maksymalnym obsunięciu kapitału. Bardzo ważne, dlatego że pokazuje nam, ile w danym okresie model czy inne benchmarki miały w, w najwyższym momencie, jaka strata była na, jeżeli chodzi o stopę zwrotu. Są one dosyć podobne, bo mówimy tutaj o drawdownie, czyli o maksymalnym obsunięciu kapitału w granicach trzydziestu, trzydziestu siedmiu, trzydziestu ośmiu procent. Można nieco większe ryzyko zaobserwować na podstawie bety czy innych współczynników w przypadku właśnie akcji lepszej niż S P pięćset, ale nadal tutaj ta stopa zwrotu jest wyraźnie wyższa niż pozostałe benchmarki. Ak- wybrane akcje, przeszłość i teraźniejszość. Bardzo istotne i bardzo interesujące z punktu widzenia takiego stricte już analitycznego, stricte selektywnego. Jeżeli jesteśmy zainteresowani tym, jak kształtowały się, kształtował się portfel na przestrzeni tych dziesięciu lat, jak kształtuje się on obecnie, bo tak wybrany jest domyślnie, tak, czyli w tym miejscu mamy pokazane w formie tabelarycznej, jak prezentują się, jak prezentuje się właśnie cały portfel i dodatkowo jeszcze dostępne mamy takie, można powiedzieć, podstawowe dane od razu widoczne w formie tabelarycznej, ale jeżeli chcemy zobaczyć sobie, jak to kształtowało się powiedzmy jeszcze w maju tego roku, no to jednym kliknięciem jesteśmy w stanie sobie taki podgląd wykonać i widzimy już, że mieliśmy tutaj do czynienia z takimi spółkami dokładnie w aktualizacji pierwszego maja. Jednym kliknięciem też możemy kopiować do obserwowanych, czyli możemy te spółki dodać do naszej listy i mamy też do czynienia z pozostałymi danymi.
takim jak etykieta wartości godziwej, wartości godziwa według analityków, ogólna etykieta, więc no tutaj jest to dosyć łatwo edytowalne, mógłbym powiedzieć, i łatwo nawigować pomiędzy spółkami wskazanymi przez ProPicks, a pozostałymi funkcjonalnościami, które oferuje InvestingPro. Tak, ale wracając do, wracając do naszych strategii, tak prezentuje się, tak prezentują się wszystkie najważniejsze punkty i właściwie wszystkie, które żeśmy tutaj omówili. Jeżeli chodzi o opis strategii, o tego, czego możemy się dowiedzieć z jej opisu, jak czytać i jak interpretować wszystkie te dane. Przejrzyjmy sobie też inne strategie, jak prezentują się one w szczegółach. Pobij wynik Dow. Mówimy tutaj oczywiście o Dow Jonesie, czyli mamy bardzo podobną strategię jak w przypadku S P pięćset, z tym, że w tym przypadku benchmarkiem jest, benchmarkiem jest Dow Jones, czyli taka średnia przemysłowa, jeszcze używając takiej starej nomenklatury. I dane również są bardzo optymistyczne, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o wyniki testowania wstecznego. pięćset siedemdziesiąt sześć przecinek cztery procent zwrotu przy sto siedemdziesięciu sześciu przecinek sześć stopie zwrotu dostępnego w przypadku benchmarku na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat i również spółki, tak, czyli to, co nas najbardziej interesuje. W przypadku Dow Jonesa jest to ograniczone w tej strategii do dziesięciu spółek. Możemy widzieć takie perełki jak Apple, American Express, Goldman Sachs, J P Morgan, Microsoft, czyli głównie jeżeli chodzi o te akcje, no to mamy do czynienia z sektorem bankowym i sektorem technologicznym chociażby, ale również zdarzają się, możemy w tym przypadku, jeżeli chodzi o aktualne wskazania, widzieć, widzimy również czy, czy, czy Nike, czy, czy Boeing, tak więc jest to zróżnicowanie, więc nie ogranicza się to tylko do jednego, dwóch sektorów. No i też kolejne dane, kolejne informacje, które możemy, na które powinniśmy zwrócić uwagę, o których już mówiłem, więc nie będę się tutaj powtarzał w tym przypadku.
Bardzo podobna, podobne kryteria, jeżeli chodzi o takie dodatkowe selekcje, również duża kapitalizacja nas interesuje, ocena ryzyka jest średnia, mniejszy jest jednak holding, jest nieco, właściwie dużo mniejsza, nie można mówić tutaj o nieco, dlatego że kapitalizacja rynkowa tutaj zaczyna się od pięciuset milionów, ale również ograniczamy się do rynku Stanów Zjednoczonych. Średnia stopa zwrotu na tle pozostałych indeksów dziewiętnaście przecinek jeden, bardzo podobne odczyty jak w przypadku strategii, którą analizowaliśmy na początku. Również to samo, jeżeli chodzi o strukturę danej, danego modelu i jego prezentację graficzną, również możemy swobodnie nawigować. Nawet sobie jesteśmy w stanie zrobić podgląd do tego, jak wyglądała, wyglądała ta strategia i struktura jego portfela, jej portfela na początku, czyli pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego. J P Morgan czy Microsoft utrzyma, utrzymują się tutaj cały czas, ale to nie znaczy, że po drodze nie mogą do, dochodzić do zmian. Tak, model jest, tak jak mówiłem, dynamiczny, dane są analizowane na bieżąco w, w, w odstępie miesiąca, tak więc dynamika i, i ponowna i ponowna częstotliwość przywracania równowagi, jak to jest fachowo ujęte, no jest na dosyć intensywnym poziomie. Tytani technologiczni, stopa zwrotu tutaj już ponad tysiąc procent, również w tym przypadku benchmarkiem jest S P pięćset, natomiast, natomiast no, różnica jest taka, że skupiamy się, jeżeli chodzi o tę strategię, jak sama nazwa wskazuje, na spółkach technologicznych. Nieco niższy współczynnik Sharpe'a, dalej ocena ryzyka jest średnia, holding jest piętnaście spółek, kapitalizacja rynkowa powyżej miliarda i też technologia informacyjna, akcje technologiczne w Stanach Zjednoczonych, czyli nie, tutaj nie, nie sięgamy do innych sektorów, nie sięgamy aż tak szeroko jak w przypadku Dow Jonesa czy w przypadku S P pięćset, tylko zawężamy pole wyszukiwań właśnie do, do głównie przede wszystkim akcji spółek technologicznych. Kolejne dane, jeżeli chodzi o wydajność, roczna stopa zwrotu jest bardzo podobna jak w dwóch poprzednio analizowanych przypadkach, dwadzieścia sześć przecinek trzy procent, przy podobnych, przy podobnym drawdownie nadal jest to w granicach właśnie trzydziestu do czterdziestu procent. No, tych drawdownów oczywiście nie da się nie da się uniknąć. Zdajemy sobie sprawę, że na przykład rok dwa tysiące dwudziesty drugi był dosyć niekorzystny, mówiąc tutaj bardzo eufemistycznie, dla rynków akcji, więc no, takich drawdownów jak chociażby w roku dwa tysiące dwudziestym drugim uniknąć się nie da. Chodzi o to, żeby oczywiście miało to ręce i nogi i dawało przyzwoite stopy zwrotu, lepsze od benchmarków, jeżeli chodzi o okres nie roku, nie dwóch, ale co najmniej dekady. Akcja o najwyższej wartości i tutaj mamy siedemset osiemdziesiąt dziewięć, bardzo podobne wyniki, tak, czyli ocena ryzyka jest średnia, średnia stopa zwrotu dwadzieścia dwa przecinek dwa, wskaźnik P do E to jest różnica zdecydowana, czyli że wskaźnik P do E jest mniejszy niż trzydzieści pięć, dlatego że charakterystyczną rzeczą dla tej strategii jest to, aby szukać jednak spółek niedowartościowanych, czyli takie, które mają potencjał do tego, aby potencjalnie rosnąć mocniej, z większą wartością procentową niż średnia. Statystyki wydajności, no i oczywiście wybrane akcje, teraźniejszość i przeszłość. Zwróćmy jeszcze uwagę na to, jakie spółki są tutaj proponowane w danym okresie czasowym, między innymi Cisco, które się przewija w, w kilku już poprzednich strategiach, Qualcomm, czyli półprzewodniki, PayPal i kilka innych. Najlepsza akcja Buffetta. No i tutaj mówimy już o nieco innym podejściu, jeżeli chodzi o konstruowanie całego modelu i całej strategii, dlatego że punktem odniesienia nie jest już indeks, tak jak było to w przypadku czterech pierwszych strategii, czy S P pięćset, czy Dow Jones. W tym przypadku mówimy już o punkcie odniesienia, jakim jest portfel jednego z najbardziej, jak nie najbardziej znanego, jak nie najbardziej znanego inwestora na świecie, czyli Warrena Buffetta, wyrocznia z Omaha, który od już wielu lat stoi na czele funduszu Berkshire Hathaway. Stopa zwrotu trzysta trzy względem benchmarku, czyli wyceny funduszu sto pięćdziesiąt trzy procent, roczna stopa zwrotu piętnaście procent. No są to dane nieco mniejsze wartości, jeżeli chodzi o procenty, natomiast ocena ryzyka jest też adekwatnie niższa, tak? To też pokazuje współczynnik Sharpe'a. Ocena ryzyka niska, czyli ma to też swoje odzwierciedlenie w, w, dos-, w relatywnie w porównaniu do poprzednich strategii niższym maksymalnym drawdown. Czyli motyw Warren Buffett, kapitalizacja rynkowa plus pięć miliardów, maksymalny holding piętnaście, ale jak widzimy w, na dzień dzisiejszy jest to jedynie sześć spółek, które spełniają kryteria. Same praktycznie sami giganci, tak, same uznane marki rynkowe, czyli Coca-Cola, Procter and Gamble, Mastercard, Visa, Moody's i Apple. Apple, który jest oczywiście perłą w koronie, bo Warren Buffett wielokrotnie zachwalał Apple, co ma też swoje odzwierciedlenie w obecnym, w obecnym, w obecnym stanie posiadania, dlatego że Apple stanowi około pięćdziesiąt procent całości holdingu Berkshire Hathaway. Wielokrotnie Buffett używał wielkich słów, takich nawet jak to, że zakochany w tej spółce i powinien kupić dużo szybciej, więc Apple no jest tutaj sztandarowym produktem, który jest częścią i portfela Warrena Buffetta, jak i strategii najlepsze akcje Buffetta. No i tutaj częstość przywracania równowagi jest kwartalna. Dlaczego mówimy tutaj o kwartale, a nie miesiącu? Dlatego, że punktem odniesienia, jeżeli chodzi o dane, są raporty trzynaście F. To są raporty, które są generowane dla, na potrzeby Amerykańskiej Komisji do Spraw Papierów Wartościowych i są obowiązkowe, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o fundusze inwestycyjne, jednostki, które obracają kapitałem o wartości powyżej stu milionów dolarów. No i one w, w, właśnie w takim, w takim częstotliwości kwartalnej muszą raportować, jaki mają obecny stan posiadania. Natomiast pamiętajmy o tym, że mają one również czas na to, żeby taki raport dostarczyć, więc to, że dostarczą raport na przykład za pierwszy kwartał, to nie znaczy, że muszą być akurat te same już pozycje w portfelu na, na dzisiaj, tak? Więc to zawsze jest jakimś opóźnieniem. Natomiast chciałem tylko podkreślić to, że kwartał wynika z tego, że mamy właśnie do czynienia z, z raportowaniem kwartalnym. Jeżeli chodzi o w ogóle o takie pomysły inwestycyjne w oparciu o portfele znanych inwestorów, to zachęcam również do zapoznania się z zakładką pomysły, która pokazuje właśnie na podstawie wybranych filtrów, <coughs> przepraszam, konkretne Fundusze inwestycyjne. No i właśnie jednym z nich, tak pierwszym widocznym jest portfel Warrena Buffetta i możemy zobaczyć sobie szczegóły tego, jak on się prezentuje. Tak, jaki mamy holding konkretny, tak jaki jest procent udziału danego, danego papieru, inwestycji, danego papieru, czyli danej spółki w całości portfolio. Tak jak wspominałem, Apple no to jest pięćdziesiąt procent, czyli pełna dominacja, jeżeli chodzi o portfel. Mamy też okresy sprawozdawcze, za który został wydany, wypuszczony ostatni raport, którego data zgłoszenia była czternastego listopada, czyli to jest też ten, to opóźnienie wynikające z faktu, że spółka ma, jeżeli dobrze pamiętam, czterdzieści pięć dni na to, ażeby żeby dany, żeby dany holding, dany stan posiadania na, na wymagany kwartał opublikować. Podsumowanie aktywów, też krzywa tego, jak prezentowała się wycena portfela, więc takie dosyć konkretne informacje, jeżeli są oczywiście dostępne na podstawie raportu trzynaście F, są również dostępne w zakładce pomysły, która prezentuje właśnie różnego rodzaju portfele znanych inwestorów. Jak wspominałem przed chwilą, mieliśmy tutaj opis i analizę portfela Najlepsze akcje Buffetta, do którego, do którego nawiązujemy oczywiście też w ramach pomysłów, w zakładce pomysły, czyli portfele znanych inwestorów. No i jeszcze na sam koniec szósta ze strategii, która pokazuje nam, jak prezentuje się model, który pokazuje spółki o średniej kapitalizacji w stosunku do benchmarku, którym ponownie jest S P pięćset.
Czyli takie spółki niezbyt duże, ale też niezbyt małe, spółki o średniej kapitalizacji, co ma swoje odzwierciedlenie w, w tym parametrze kapitalizacja rynkowa dwa biliony, dwa miliardy do dziesięciu miliardów, czyli właśnie taka charakterystyka spółek, spółek średnich. Również przyzwoita roczna stopa zwrotu, nieco większy, nieco większy, nieco większa maksymalna wypłata, czyli maksymalne obsunięcie kapitału, ale nadal pobijamy benchmark i to w znaczącym stopniu, jeżeli chodzi o wartości procentowe. Przechodzimy już powoli do podsumowania, czyli chciałbym też zamknąć klamrą dzisiejsze spotkanie, które miało głównie na celu przedstawić Państwu to, na czym polega ProPicks, jaka idea przyświeca całemu zespołowi Investing kropka com i InvestingPro w oczywisty sposób. I głównym założeniem jest właśnie użycie sztucznej inteligencji w połączeniu z, z wskazaniem analityków, mają tworzyć efekt synergii, który z wykorzystaniem właśnie dużej bazy danych, dostępnych informacji na dużym okresie, relatywnie dużym okresie czasu, ma to za zadanie wyselekcjonować spółki, które są w stanie, były przynajmniej w stanie i, po, i na podstawie założeń strategii mają być w stanie pobijać benchmark w, również w przyszłości. Tak więc jest to jak na razie pokazane w postaci sześciu podstawowych strategii inwestycyjnych, o których szczegółowo mówiliśmy w części poprzedniej. No i tak jak też podkreślałem kilkukrotnie, czy to w, w ujęciu miesięcznym, czy w ujęciu kwartalnym, dane są aktualizowane i w zależności od wyników może zmienić się aktualne sugerowane portfolio. Dzisiaj już serdecznie dziękuję Państwu za uwagę, no i zapraszam oczywiście na kolejne spotkania.